Witam Cię, kochany zwykły katoliku, w kolejnym odcinku. Chcę się podzielić z Tobą słowami, które usłyszałem w filmie Bóg nie umarł. Grzech jest jak cela więzienna, tyle że wygodna i przyjemna. Nie ma potrzeby jej opuszczać. Drzwi są otwarte, ale pewnego dnia czas się skończy i drzwi zatrzasną się. I nagle już jest za późno. Te słowa mocno mnie poruszyły i pozwoliły inaczej spojrzeć na grzech. W zasadzie każdy z nas wie, co to jest grzech. W katechizmie Kościoła katolickiego czytamy: <clears throat> Grzech jest wykroczeniem przeciw rozumowi, prawdzie, prawemu sumieniu. Jest brakiem prawdziwej miłości względem Boga i bliźniego z powodu niewłaściwego przywiązania do pewnych dóbr. I dalej, grzech śmiertelny odwraca go od Boga, który jest jego celem ostatecznym i szczęściem. Grzech powszedni pozwala trwać w miłości, chociaż ją obraża i rani. Ale my w codzienności trochę inaczej postrzegamy ten grzech. Co prawda nazywamy, że są to odstępstwa od Boga, od przykazań, że jest to coś niewłaściwego, coś, czego nie powinienem robić, ale nie używamy określenia grzech. Często też jest tak, że od razu usprawiedliwiamy się. Przeklniemy, no to powiemy, że zdenerwowaliśmy się. Nie powinienem. Miałem być w niedzielę na mszy świętej, nie poszedłem. Miałem mnóstwo innych zajęć i oprócz tego byłem w podróży. No powinienem, ale nie byłem. I tak dalej, i tak dalej. Grzech zastępujemy słowami powinienem, nie powinienem lub innymi podobnymi. Często brakuje nam nazwania po imieniu tego, co czynimy.
Cośmy zrobili. Jak grzech, to grzech. To znacznie trudniejsze jest do przyjęcia, bo brzmi konkretnie. I uświadamia mnie i tobie, co uczyniliśmy. Ale idąc dalej tą drogą, grzeszymy kolejne grzechy i cały czas używamy tych określeń powinienem, nie powinienem. Aż w końcu zaciera się poczucie grzechu. Nie ma już sedna grzechu i znaczenia, po prostu powszednieje. Niestety z czasem żyjemy jakbyśmy w ogóle nie grzeszyli. Jakbyśmy w naszej świadomości uważali, że grzech to jest normalność, to jest zwykła codzienność. Często też się zdarza, że przed innymi ludźmi od razu usprawiedliwiamy się, nawet jak popełnimy jakiś grzech. Popełniłem grzech i uwięziłem siebie. Kolejny grzech, kolejny, kolejny. I co ciekawe, nie jest ciaśniej w tej celi, a nawet wygodniej. Paradoks? Czy pragniemy coś uczynić, aby wyjść z tej celi? Aby wyjść ze swojego grzechu? Czy brak nam jakiejś motywacji do tego, żeby wyjść i oczyścić swoje serce? Każdy z nas powinien to zobaczyć w swoim sercu i zobaczyć, co powinien zmienić, co wpływa na to, że siedzimy w tej celi. Często nawet nie mamy świadomości, że siedzimy w tym przysłowiowym bagnie po uszy. Bywa tak, że czujemy się tragicznie, ale nie mamy chęci do zmiany. I tu się odzywa brak pokory, twojej i mojej. Pokora puka do drzwi, ale przyznać się do tego, przyznać się do grzechu? Niech inni popatrzą na siebie. Mój grzech jest niewielki w stosunku do tego czy tamtego, który to czy tamto czyni. Ale to nie dotyczy wszystkich osób, do których mamy odwagę odnosić się. Jest taka osoba, no na szczęście daleko, i do niej nie próbujemy się odnosić. To Bóg. Bo przed Bogiem jak staniemy, to wszystko czarno na białym będzie widać, czy jest to grzech, czy odeszliśmy od Niego, czy złamaliśmy przykazania. Ale do tego potrzeba decyzji. A my żyjemy bez zmian. Zapominamy w sumie, po co jesteśmy tu na ziemi.
Zapominamy o najważniejszym, że jesteśmy dzieckiem Bożym. I każdego z nas Pan Bóg tu przysłał, abyśmy wypełnili określoną misję. Nie wzięliśmy się nie wiadomo skąd. To jesteśmy tu dzięki Panu Bogu. Jeżeli siedzimy w więzieniu, to czy jesteśmy w stanie wypełniać swoją misję? Nic nie czynimy. A każdy z nas ma inną misję i każda misja jest ważna. Przychodzi mi na myśl widok mrowiska i mrówek, które krążą wokół niego. Wydaje się, że to jest totalny bezład. Krążą, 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 nie wiadomo po co. Pamiętam, jak byłem na rekolekcjach i poszedłem rozważać Słowo Boże, usiadłem sobie gdzieś w lesie na pieńku i wśród igliwia zobaczyłem mrówki przechodzące. Zacząłem im się przyglądać. I choć początkowo wydawało się, że to jest totalny bezład, ale po jakimś czasie zobaczyłem, że to ma sens. Zobaczyłem ciekawą rzecz. Jak któraś chciała coś przetransportować do mrowiska i nie dała rady, to szła i jakby rozmawiała z innymi mrówkami, jedną, drugą czy trzecią. I te mrówki razem z nią wracały do tego, co ta pierwsza znalazła i razem wspólnie ciągnęły to do mrowiska. I nie zrażały się w ogóle trudnościami. Swoje zadanie wykonały do końca. Czy tak nie powinno być z Twoją i moją misją, do której Pan Bóg nas przeznaczył? A ja jednak wybieram swoją drogę. Wprowadzam chaos, a co najgorsze, gubię tą właściwą drogę i ginę w swoim więzieniu, w swoim grzechu, w swojej celi. Wróćmy do tej celi. Refleksja. Jak grzech był na początku przyjemny, a potem okazało się, że już nie jest taki przyjemny. A życie w grzechu, w kolejnym, taka normalność, ona pokazuje, że w końcu przyzwyczajamy się do tego. Mija dzień, mija dwa, mija miesiąc, mija rok. I to jest w końcu nowa rzeczywistość, która rządzi moim i Twoim światem. I jak inni reagują i próbują nas sprowadzić na właściwe tory, to reagujemy nerwowo, bo już myśmy się oswoili w tej nowej rzeczywistości.
A wystarczy tak niewiele. Wystarczy podnieść oczy, spojrzeć na Pana Jezusa i próbować iść do Niego. Nagle patrzymy w tej celi, z tej celi, a drzwi są otwarte. One nie były zamknięte, ale ja tego nie widziałem. Mogłem wyjść już dawno z tej celi. Mogłem wyjść już dawno ze swojego grzechu. Ale tak sobie umościłem to gniazdko, że nie zauważyłem, że jestem więźniem swoich grzechów i mogę w każdej chwili wyjść z tych grzechów. Ale czy chcę wyjść? Czy chcę wyjść z tych ciemności? Czy chcę iść do światła, do Jezusa Chrystusa, który dalej będzie mnie prowadził? Czy chcę uczynić ten pierwszy krok, podjąć decyzję, aby podejść do tych drzwi otwartych? Nie chcę być i nie muszę być więźniem swojego grzechu. Chcę wyjść i iść do światła. Czy, kochany katoliku, widzisz te wyciągnięte ręce nieraz na różnych obrazach albo w tym, co czujesz, wyciągnięte ręce Jezusa, który cię zaprasza, który chce cię przytulić? To Jego spojrzenie, naszego Pana, pełne miłości i miłosierdzia. To jest Twój i mój Zbawiciel, który chce wyprowadzić nas z tej więziennej celi, w której siedzimy często może i lata. Tu i teraz, w tym momencie, bo wymiar czasu Pana Boga jest zupełnie inny. Jezus Chrystus powiedział o sobie: ja jestem, bo Jezus Chrystus jest Bogiem teraźniejszości. Jest tu i teraz. Jeśli chcesz wyjść z tej więziennej celi, to możesz to zrobić teraz. Wyjść z tego swojego więzienia, swojego grzechu. Spojrzeć na Jezusa i powiedzieć: zgrzeszyłem przeciwko Tobie, Boże. Przepraszam i proszę o przebaczenie. I pewnie usłyszysz głos: pójdź w moje ramiona, mój synu. To piękna chwila. Ale na koniec chcę jeszcze wrócić do tych słów, które usłyszałem w tym filmie Bóg nie umarł. Grzech jest jak cela więzienna, tyle że wygodna i przyjemna. I nie ma potrzeby jej opuszczać. Drzwi są otwarte, ale pewnego dnia czas się skończy i drzwi zatrzasną się. I nagle jest już za późno. A Jezus czeka. Pamiętajmy o tym. Amen.